Nowa Młodzieżowa Rada Miasta Częstochowy liczy czterdziestu jeden radnych. Nominacje osobiście wręczali dwaj szefowie miasta i rady. Potem rozpoczęło się pierwsze ciężkie zadanie, czyli wybory. I chciałoby się powiedzieć, umarł król, niech żyje król. Miejsce dotychczasowego szefa Młodzieżowej Rady Miasta Jakuba Sikory zajął uczeń Zespołu Szkół Technicznych.
Nazywam się Wojciech Grabiec i mam dziewiętnaście lat. Jestem mieszkańcem Częstochowy.
W głosowaniu zdobył dwadzieścia osiem głosów, jego kontrkandydat dwanaście. Trzeba powiedzieć, że wszyscy kandydaci na fotel szefa, wiceszefa czy rzecznika Młodzieżowej Rady Miasta mieli znakomite wystąpienia i prezentacje. Było widać i słychać, że ci młodzi ludzie mają ogromny potencjał i chcą przez najbliższe lata pracować dla tego miasta.
Najważniejsze będzie na pewno aktywne uczestniczenie młodych ludzi w aktywnym spędzaniu czasu wolnego, a nie tylko wolnego, ale też zarazem tego czasu, który poświęcamy w trakcie szkoły.
Co by nie mówić, samorządowcy już za swoimi plecami mogą czuć oddech tych młodych ludzi, którzy być może marzą o karierze politycznej. A czy głos młodych ludzi jest ważny dla prezydenta Krzysztofa Matyjaszczyka?
Młodzieżowa Rada Miasta, która mówi głosem młodych ludzi, młodszego pokolenia mieszkańców naszego miasta, jest bardzo ważna dla nas. Staramy się wsłuchiwać w te głosy, staramy się odpowiadać na te głosy. Jeżeli środowisko młodych rekomenduje, oczekuje, prosi o to, żeby na przykład zorganizować określony typ imprezy w naszym mieście. Tak było z festiwalem Summer Chill. No to ten festiwal na stałe wpisał się w kalendarz imprez w Częstochowie i rodzi dużo pozytywnej emocji, takich ciekawych inicjatyw przy tej okazji. Cieszę się, że młodzi ludzie chcą się włączać w życie Częstochowy.
Być może za kilka lat ci młodzi ludzie zastąpią obecnych radnych.
Bardzo się cieszę z tego, że młodzi ludzie angażują się w życie naszego miasta właśnie w ten sposób, czyli uczestnicząc w pracach Młodzieżowej Rady Miasta, ucząc się demokracji i konsultując wszystko to, co ich dotyczy bezpośrednio z nami, radnymi miasta Częstochowy. Wszystkie uchwały, które dotyczą młodych ludzi, są konsultowane z Młodzieżową Radą Miasta i my te uwagi zawsze bierzemy pod uwagę.
Aby dopełnić formalności wyborczych, to dopowiedzmy, wiceszefami Młodzieżowej Rady zostali Kacper Ciszewski i Maksym Kimla, zaś rzecznikiem Natalia Socha.